Witam was w kolejnym odcinku T L W. Odcinek już trzydziesty, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, no strasznie szybko mi to leci. Niedawno był odcinek pierwszy, a już jest trzydziesty, no bardzo szybko to leci. Ale tak, w poprzednim odcinku co się zrobiło? No to oczywiście tutaj te klify, no oczywiście też jeszcze nie poteksturowane, bo tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, no trochę mi się weny mi zabrakło, ale to nie szkodzi nic. W dzisiejszym odcinku to się dokończy. I tak, i w poprzednim odcinku co jeszcze zdobyłem? No oczywiście poza gadaniem o reportowaniu czatu, to zdobyłem sobie tutaj aleje. Oczywiście przyprowadziłem tutaj dwa aleje, już tutaj ich sobie trochę rozmnożyłem. Tutaj tą płytą oczywiście other side. A po co mi są aleje? Tutaj chcę sobie z tymi alejami, tu już naszykowałem ja sobie te dwa, mają w te kamyczki, tutaj są przypięte do płota. I tutaj chcę sobie przetestować, jak to będzie działało w budowaniu, bo oczywiście jak sobie takie jakoś buduję, tu na przykład mam takie materiały, biorę sobie cobble deep slate i sobie tu na przykład buduję, no to czasami mi po prostu wylatują o te itemy, tak, ten kamień cały, no tutaj nie ma problemu jak tu buduję na dole, bo po prostu je, je mogę sobie podnieść, ale problem jest w tym na przykład jak sobie buduję wyżej i mi spadnie coś na dół, no to te aleje mogą mi to przynosić. Mam nadzieję, że przynajmniej to tak będzie działało w teorii, brzmi fajnie, jak to będzie działało w praktyce, to się zaraz zobaczy. Także no, ja to sobie przetestuję tam podczas timelapsa robienia, także zapraszam do oglądania całych tutaj tych klifów, więc zaraz się widzimy. I jesteśmy po szybkim timelapsie, tutaj już całe te klify są poteksturowane. Niestety kawałek timelapsa mi się zepsuło tutaj, jak robiłem tą dolną część, ale tam jakoś dużo nie straciłem, ale ważne, że jest zrobione. Tutaj też dodałem taki kamyczek, nie miałem go na początku w planach, ale no jest dodany, tutaj całe poteksturowane po tym. I tak aleje sobie przetestowałem i powiem wam, że no aleje są spoko nawet z podnoszeniem tymi, ale no jak można zobaczyć, gdzie mam aleje?
Nie mam pojęcia, gdzieś mi się zgubiły. Tutaj ich nie miałem nigdzie przyczepionych do żadnego płotku, nic. Po prostu wiecie, jak sobie czasami latałem surowce, czy gdzieś, czasami do domku i gdzieś mi się zgubiły, nie mam pojęcia, gdzie są te dwa aleje. Więc no tutaj jest taki problem, że po prostu mi się zgubiły, ale większość czasu tu były i mi pomagały, zbierały ten kamień tutaj z wody i też z wo- no bym pokazał wam, ale mają taki jeden problem, bo aleje nie umieją pływać i po prostu jak mi jakiś blok wpadł, o tak, to oni nie mogą go podnieść. Cały czas się tutaj blokują na wodzie, nie, aleje nie umią nurkować, żeby go podnieść, więc to jest dość ciekawe, że aleje pływać nie umieją. Są cały czas na powierzchni, ale to pewnie jest coś takiego zrobione, żeby w razie czegoś się nie udusiły z braku tlenu pod wodą, więc pewnie to dlatego tak działa. Tutaj całe tutaj już jest poteksturowane. Cały tutaj ten bok. No i tak, był jeden timelapse, no to teraz można zrobić tutaj tą drogę całą. Znaczy całą, przynajmniej sobie zaplanować, o takie coś zrobić. Tutaj będzie kawałek, tutaj do tego. A no i też jak to nagrywam, no to już był, tam Mojang zrobił live, Minecraft Now. Tam wiecie, sobie grali w Minecrafta i ogłosili, kiedy będzie Minecon. Znaczy teraz to się nazywa Minecraft Live. Wiecie, i to będzie piętnastego października i tam ogłoszą następną dużą aktualizację, więc no miesiąc jeszcze mają, no półtora miesiąca. Jestem ciekawy, czy jeden dwadzieścia to będzie już na Minecraft Live zapowiedzą i to będzie jakaś duża aktualizacja, czy jeden dwadzieścia jakoś będzie teraz może, jakąś małą wydadzą. Może jakieś błędy albo coś dodadzą, nie? Znaczy lepiej, żeby błędów nie dodali, żeby może jakieś fajne nowości, może jakieś małe dodadzą, więc to by było spoko. A jeden dwadzieścia jeden może będzie taka jakaś większa aktualizacja. W sumie też jestem ciekawy, jaki będzie temat następnej aktualizacji, takiej większej, bo jeden dziewiętnaście było strasznie małe, jeśli chodzi o nowe rzeczy i takie niespodzianki, bo wszystkim praktycznie wiedzieliśmy, co będzie, wiecie, Warden, tego to już czekaliśmy strasznie długo na Deep Dark i tego. No miasta, tylko te starożytne miasta są no, ciekawym takim dodatkiem. No wiecie, żaby, te mangrove swamps, to o wszystkim to było wiadomo, że kiedyś to dodadzą, tylko nie było po prostu wiadomo kiedy. Bardzo mnie ciekawi, co dodadzą w jeden dwadzieścia albo do jeden dwadzieścia jeden w tej większej aktualizacji. Możliwe, że będzie ak- albo aktualizacja tych może biomów, to nie dali rady, albo aktualizacja endu i aktualizacja endu by była bardzo fajna, moim zdaniem. Tak nawet pasująca, bo wiecie, update'ują ostatnio wszystko po kolei, bo był Nether, był Overworld i teraz by idealnie pasował End, ale to się zobaczy, także no. Zapraszam teraz do kolejnego timelapsa tutaj z budowy, tutaj tego drogi, bardziej takiego szkicu z kamienia. Także widzimy się za chwilę.
I jesteśmy po szybkim timelapsie i znowu się tutaj zrobiło bardzo dużo. Tutaj zrobiłem całą tutaj tą, no prawie przynajmniej całą, ale do tej, do tego poziomu tutaj duże te klify są. No i trochę mi z tym zeszło i kamienia strasznie dużo na to idzie i czasu jeszcze tym bardziej. I tutaj mam smutną wiadomość, te trzy shulker boxy to moje ostatnie zapasy kamienia, jakie mam. Tam wiecie, z kopania, tam z tego, tego, więc jak będę chciał tutaj coś zbudować dalej, niestety będę musiał zbierać sobie kamień. I tak, jak można zauważyć, znalazłem aleja jednego. Pędał się tutaj, tam się zagubił po tej, no po tej o cie-, ciemnej stronie, o tutaj <laughs> był w tym miejscu. No i nic dziwnego, że nie mógł stamtąd wyjść. Gdzie on jest? A, dobra, myślałem, że już tam znowu wleciał. I mogę wam teraz pokazać, o co chodziło mi z tym kamieniem, że aleje nie umieją pływać. I teraz rzuciłem właśnie tutaj kamyk i teraz o, jest alej, zobaczył tego kamyka, no i tak. Jak tutaj jest właśnie przez to, że tu jest woda i kamienie mi tutaj spadały z większej wysokości, no to aleje próbowały podnieść to, ten kamień. Cały czas próbują podnieść ten kamień i nie może po prostu zanurkować pod wodę niestety alej. Dlaczego nie um-, umie nurkować? Nie mam pojęcia, dlaczego nie umie nurkować. Ale moim zdaniem powinien. A niestety nie. No i też no blokuje się na dość długi czas, jak można zauważyć. No i jak miałem te dwa aleje, to sobie nie dały radę. Oczywiście można by tu zrobić, że więcej tych alei, to raczej by nie było żadnego problemu. O, widzicie? O i cyk, headshot. No to by nie było żadnego problemu raczej, ale wiecie, to też armia alei, to latać, to zapinać gdzieś. No i też wam poradzę tak, że no jak używacie do aleja właśnie do takiego czegoś jak ja i gdzieś lecicie, gdzieś dalej, no to jednak przypinać do jakiegoś płotka czy gdzieś. No akurat jest z tym akurat problem, że czasami lecą za tobą, no i się gubią gdzieś. Tutaj sobie przypiąłem płotek i też mam zamiar, no jak on tutaj przyleci, tutaj jeszcze go sobie przetestuję, jak będzie się tutaj drewno zbierało, ale to nie teraz. O nie teraz, to już tam kiedyś indziej sobie zobaczę, jak to będzie działało. Więc na razie tu sobie zostanę, a i też co ciekawa rzecz, bo ale jak jest przypięty, nie może gdzieś lecieć, jak się wrzuci kamień gdzieś, jest na lince, cały czas się próbuje tam dostać i nie może dolecieć. <laughs> No jest to trochę sadystyczne, no ale no. No spójrzcie, no. <laughs> A.
No, śmieszne trochę jest. Też tutaj z teksturowaniem sobie poczekam do wersji jeden dwadzieścia albo jeden dwadzieścia jeden. No, no, zależy, czy jakieś bloki fajne dodadzą. No, dzisiaj też jest snap, ten y, środa, dzień snapshota teoretycznie. Ostatni dzień wakacji. No i na razie snapshota żadnego nie ma. Podejrzewam, że jak nie będzie w tym tygodniu, to nie będzie już w ogóle. Czyli na Mineconie piętnastego października zapowiedzą jeden dwadzieścia, tak obstawiam, bo snapshoty raczej by już powychodziły, jakby mieli coś dodać, ale może, może, bo jeszcze nie jest ta godzina, może jeszcze coś tam dodadzą, ale to się tam najwyżej zaskoczę. Będzie fajnie i tak, z teksturowaniem czekam, może jakieś fajne bloki nowe dodadzą, to się od razu tutaj to poteksturuje. A, w ogóle zapomniałem opowiedzieć, jaki w ogóle tu mam plan na tą drogę. No, na pewno nie mam tu planu zrobić mob grindera, bo już mam jeden, więc się pozbędziemy tych mobów. No, już będzie na pewno mniej. Nie ma to jak oświetlanie budowli. No jeszcze deszcz zaczął padać, no oczywiście, no oczywiście. Ale tak, tutaj będzie tunel. Tutaj droga będzie prowadziła przez tunel. Cały tutaj fajnie takim klifem. I tutaj dodałem taki tak jakby element erozji, że tu się kawałek góry zawaliło, tak jakby wiecie, bo fale te... O, jeszcze idzie ten zombie, no. Tutaj dodałem taki element erozji, że tutaj kiedyś szła droga, o tędy jakoś tak, ale kawałek góry się po prostu tak jakby osunął przez fale, tak jakby podmyły. I dlatego tutaj będzie taki mostek, tak jakby tymczasowa, tak jakby ludność zrobiła to sobie tymczasowy mostek, żeby to jakoś przejeżdżać, mieć to jakiś no, dojazd, tak jakby tam do tamtej, do tamtej części, więc to będzie taki mostek na pewno jakiś zrobiony. Też kolejny element erozji taki, to tutaj dodałem też taką szczelinę. O tu w tym miejscu. O, można tak ładnie sobie przelecieć. To też ma tak jakby symbolizować, że tutaj ten element tej góry tak jakby się odrywa od tego, od tej całej tej góry i wiecie, tu taka szczelina się robi, tutaj taka szczelina, aż tutaj do tego tunelu, tak powoli. Co ci się tam te moby tyle pojawiają, no? Będę to musiał oświetlić, bo jest ich pełno tam. O, o, dobra. No także no, tą górę będzie się powoli robiło, powoli, powoli, ale do celu, poteksturuje się później, jak będzie nowa aktualizacja, może jakieś nowe bloki fajne dodadzą, jakieś łatwe w zdobywaniu, no to po prostu się to poteksturuje. Ale no, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko, taki trochę krótszy odcinek, dwoma timelapsami, ale wiecie, dość dużo się zro- zrobiło, takie bardziej czasochłonne teraz rzeczy, bez jakimś tam, bez jakiegoś szału. Także powoli, ale do przodu, tutaj oczywiście klify, jest kawałek góry i górę się będzie pomału robiło. Także w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko, także żegnam was, pa pa, widzimy się w następnym odcinku.